Kylian Mbappe zmierza po złotą piłkę. Kolejny raz w pojedynkę wygrał mecz Realowi Madryt. Natomiast dwóch podstawowych piłkarzy mecz zakończyło z kontuzją. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Arsenal wygrywa, ale także traci dwóch piłkarzy. Mikel Arteta zaczyna mieć problem. Matty Cash zaliczył asystę. Chelsea przegrała z Brighton, a Liverpool kolejny raz stracił punkty i to tym razem z Beniaminkiem. W tym meczu było aż 18 rzutów karnych, a Napoli awansowało w dramatycznych okolicznościach. Rywale pomogli Bayernowi Monachium wygrać mecz, a Deco zakończył plotki w sprawie Roberta Lewandowskiego. Powiedział, jaka jest decyzja FC Barcelony. Dajcie znać, czy oglądaliście wczorajszy mecz Realu Madryt i kto waszym zdaniem zagrał najlepiej. Natomiast partnerem naszego kanału jest Ostrovit, a z kodem LANDRI na cały koszyk dostajecie 10% zniżki. Link oczywiście macie na dole w opisie, zachęcam, aby kliknąć i zapoznać się z ofertą. Będzie mi bardzo miło, jeżeli ocenicie ten film, no i zapraszam do oglądania. Takie dni, gdy Kylian Mbappe jest najlepszym piłkarzem Realu Madryt na boisku, zdarzają się coraz częściej, a w zasadzie to co każdy mecz. Wczoraj nie było inaczej i reprezentant Francji wykonał kolejny bardzo ważny krok w kierunku być może nawet złotej piłki, a przynajmniej tak mi się wydaje, że powoli wyrasta na głównego kandydata do tego tytułu. Wczoraj Real Madryt zagrał na wyjeździe z Atletikiem Bilbao, no i pewnie wygrał 3-1. Sam Kylian zdobył dwa gole, a do tego asystował przy trafieniu Camavingi. W tym sezonie jest niekwestionowanym liderem klasyfikacji strzelców i wyprzedza aż o 8 bramek Ferrana Torresa i Roberta Lewandowskiego. Warto w tym meczu podkreślić także postawę Thibaut Courtois, który w kilku sytuacjach popisał się genialnymi interwencjami, ratując drużynę przed utratą gola. Wygrana w tym meczu pozwoliła Realowi przerwać kiepską passę trzech remisów z rzędu w ligowych zmaganiach, a do tego przybliżyli się do FC Barcelony na zaledwie jeden punkt. Kolejny mecz zagrają 7 grudnia, a ich rywalem będzie Celta Vigo. Kibice Realu mają także spore powody do zmartwień z powodu Aleksandra Arnolda i Camavingi. Ten pierwszy najprawdopodobniej doznał urazu naderwania mięśnia. Już w minucie 55 opuścił murawę. Z kolei Camavinga zszedł z placu gry w minucie 69. U niego doszło do kontuzji lewej kostki i w tym momencie nie wiadomo, jak długa czeka go przerwa. Natomiast dziennik El Nacional twierdzi, że taki uraz może oznaczać nawet kilkutygodniowy odpoczynek. Tak jak w La Lidze walka o końcowy triumf prawdopodobnie będzie trwała do samego końca, tak w Premier League jak na razie sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Arsenal jak na razie praktycznie jest nie do zatrzymania. Poza jedyną porażką i trzema remisami pewnie wygrywa, tak jak wczoraj na przykład 2-0 z Brentford. Mikel Merino już na początku w 11 minucie dał prowadzenie, a wynik meczu w doliczonym czasie gry ustanowił Bukayo Saka. Kanonierzy mają jednak powody do zmartwień i zastanawiam się, czy teraz Mikel Arteta nie żałuje odejścia Jakuba Kiwiora. Wczorajsza rywalizacja doprowadziła do kontuzji Mosquery, czyli kolejnego zawodnika linii defensywy.
Musiał opuścić murawę jeszcze w pierwszej połowie spotkania. Obecnie z powodu urazu nie może grać Saliba czy też Gabriel, czyli dwaj podstawowi stoperzy. Meczu nie ukończył także Declan Rice, który najprawdopodobniej naciągnął mięsień, ale media podają, że powinien być gotowy do gry za maksymalnie 2 tygodnie. Wracając do sytuacji ligowej, to kanonierzy nie przegrali od sierpnia, od meczu z Liverpoolem, który przegrali 0-1. W tabeli mają 33 punkty i aż 5 oczek przewagi nad wiceliderem, czyli Manchesterem City. Aż 7 goli padło w meczu pomiędzy Brighton a Aston Villą. Goście wygrali 4-3, a udział w tym spotkaniu wziął Matty Cash. Zagrał od samego początku i być może popełnił delikatny błąd przy drugim straconym golu, gdy to nie dogonił rywala, ale potem się zrehabilitował, bowiem to on dośrodkowywał z rożnego, co wykorzystał Onana. Wyskoczył najwyżej i dał prowadzenie. Aston Villa wskoczyła na pozycję numer 3 w tabeli, wyprzedzając Chelsea, która wczoraj niespodziewanie uległa Leeds United. Rywalizacja zakończyła się porażką aż 3-1. To zaskoczenie i to niemałe, ponieważ po ostatniej wygranej z FC Barceloną w Champions League nadzieje i oczekiwania kibiców zdecydowanie urosły. Leeds United jednak jako pierwsze objęło prowadzenie, a potem było nawet 2-0. Chelsea udało się złapać kontakt po trafieniu Neto, ale w minucie 72 popełnili koszmarny błąd. W tej sytuacji stracili piłkę, z czego skorzystali gospodarze i trafili na 3-1. Na pocieszenie dla kibiców The Blues podam, że Liverpool także się nie popisał i stracił punkty. Oni co prawda meczu nie przegrali, ale tylko zremisowali z Sunderlandem po 1. Beniaminek wyszedł na prowadzenie i bardzo dużo winy za utratę tego gola ponosi no nie kto inny jak Virgil van Dijk. W tej sytuacji zachował się fatalnie, no i zdecydowanie ostatnio to on nie ma dobrej passy. Natomiast uderzenie Floriana Wirtza uratowało remis w tym meczu. Kiedyś Lewy zdobył gola Krychowiakiem, a wczoraj Niemiec posłużył się rywalem, gdyż po jego strzale i rykoszecie piłka zaskoczyła bramkarza, aczkolwiek ten gol został uznany jako samobój. Sunderland w samej końcówce miał jeszcze taką sytuację sam na sam, ale Wilson jej nie wykorzystał. Co też ciekawe, to Florian Wirtz rozegrał już 18 meczów dla The Reds i oficjalnie nie zdobył ani jednego gola i tylko 3 razy asystował. Podczas gdy Inter Mediolan urządził sobie spokojny spacerek, tak piłkarze Napoli zafundowali swoim kibicom prawdziwą drogę przez mękę, która zakończyła się dopiero po serii rzutów karnych. Zacznijmy od tego dramatu na stadionie Diego Maradony, gdzie Napoli zmierzyło się z Cagliari. Mecz Pucharu Włoch zakończył się remisem po 1, a następnie serią jedenastek. W niej uderzano aż 18 razy. Emocje sięgały zenitu, gdy Dawid Neres zmarnował swoją szansę. Napoli było praktycznie liczone, ale wtedy do gry wskoczył Milinkowicz-Savic. Serbski golkiper Napoli w 10. serii rzutów karnych wybronił jedenastkę i wygrał im ten mecz.
Zupełnie inne nastroje panują w Mediolanie. Inter nie bawił się w półśrodki i rozbił drugoligową Wenecję aż 5-1. Piłkarzem meczu został Marcus Thuram, który zdobył dwa gole, bawiąc się z obrońcami rywali jak z dziećmi. Udział w tym meczu wziął Piotr Zieliński. Polak wyszedł w podstawowym składzie, ale na drugą część spotkania już go nie zobaczyliśmy. Został zmieniony przez Mkhitarjana. W cieniu gigantów swoje zrobiła także Atalanta, która pewnie pokonała Genoę 4-0. Nikola Zalewski dostał od trenera pełne 90 minut, ale ani bramki nie zdobył, ani też nie asystował. Miało być łatwo, lekko, przyjemnie, a wyszło nerwowo i to nawet bardzo. Bayern Monachium co prawda pokonał Union Berlin 3-2 w Pucharze Niemiec, ale styl tego zwycięstwa pozostawia wiele do życzenia, choć cel, czyli awans, został osiągnięty. Harry Kane zdobył jedynego gola, a dwa pozostałe były autorstwa gości, którzy trafiali do własnej bramki. Informacje, które ostatnio pojawiły się w mediach o definitywnym odejściu Roberta Lewandowskiego z FC Barcelony po zakończeniu tego obecnego sezonu, zdementował dyrektor sportowy Dumy Katalonii, Deco. Tak powiedział Portugalczyk na antenie Cadena Ser. Na tą chwilę koszulka z numerem 9 należy do Roberta Lewandowskiego. To normalne, że pojawiają się spekulacje, ale to jeszcze nie ten czas. Nie myślimy o tym i nie możemy o tym teraz myśleć. Najpierw musimy wygrać coś w tym roku. Nie możemy ciągle mówić o zawodnikach, którzy mają kontrakt z innymi klubami. Zawsze powtarzam, że nie powinniśmy mieć obsesji na punkcie dziewiątki. Robert jest zawodnikiem, który dał nam wiele i wydaje mi się, że może dać nam jeszcze więcej. Nie rozmawialiśmy z nim jeszcze o przedłużeniu kontraktu. Musimy to przeanalizować. A co wy uważacie na ten temat? Czy waszym zdaniem Robert Lewandowski pozostanie w Katalonii na kolejny sezon? Dajcie znać na dole w komentarzu. A co nas dzisiaj czeka? W Premier League o 21:00 Manchester United kontra West Ham. W polskiej Ekstraklasie Wisła Płock, Cracovia. W Pucharze Polski Chojniczanka Chojnice, Korona Kielce, GKS Katowice, Jagiellonia Białystok, a Zawisza Bydgoszcz podejmie Wisłę Kraków. Natomiast w Pucharze Włoch Bolonia podejmie Parmę, a Lazio AC Milan. Pamiętajcie o ofercie OstroVitu, no i o tym, że z kodem LANDRI na cały koszyk dostajecie 10% zniżki. Jeszcze raz miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!